Witam serdecznie w dniu dzisiejszym, a mamy chyba 10 lipca. Filmik, który nie powinien być tak naprawdę. Jest to matka, która została dokładnie tydzień temu przyduszona, zgnieciona, ponieważ szukałem jej podczas, żeby ją po prostu oznakować. I to jest matka, która, no, delikatnie mówiąc, miałem ją zabrać w klateczkę, może by coś tam się z nią stało, ale myślę sobie, zostawię ją. No i teraz, nie wiem, czy to będzie tu widoczne, czerwi. <laughs> A wyglądała dosłownie, jakby była martwa. Bo wtedy byłem z tatą, żeby ją oznakować. Gdzie ona jest? Tutaj siedzi. O. No gdzie jest? Tutaj schowała się. Jest. Także jest to matka, która u mnie ma dożywocie. To jest F2 po Kaukazie. Pozdrawiam serdecznie. Jeżeli miałeś taką sytuację, to napisz.